Naprawa baku paliwowego JCB. Problem jest tutaj. Tutaj wszystko całkowicie wytnę i zrobię dwie wstawki. W ten sposób. Tutaj wszystko zlutuję i będzie super. Zrobimy to szybko, solidnie. A z drugiej strony będzie wyjście. Tutaj również zrobię taką wstawkę do środka. Pierwsza wstawka jest już na miejscu. Teraz będzie druga. A potem zamknę tę dziurę. Będzie świetnie. Pierwsze kroki już zrobione. Dwie wstawki są zamocowane, jedna z tej strony, a druga z tamtej. Zostało tylko zrobić nity termiczne. A to miejsce jest już gotowe. Wszystko wyszło ładnie i równo. Naprawa baku ładowaki JCB zakończona. Tak wygląda naprawa. Wszystko szczelne i hermetyczne.
Napisz w komentarzu słowo agro, a my zarezerwujemy dla Ciebie zniżkę 15%.